Siedzi. Zszedłem tylko chwilę ze stanowiska. I wtedy musi nastąpić branie. Siedzi. No już się nic nie boi, już wyjada mi z zanęty. No z zanęty mi wyjada. Patrzcie na niego. Dziabaj. Witam serdecznie na kanale Primanki. Słyszycie, jak pięknie ptaszki z rana śpiewają? No słuchajcie, ja dzisiaj wróciłem na tą samą miejscówkę, gdzie złowiłem tą przepiękną płoć ostatnio. Kilóweczkę, no prawie kilóweczkę. No bo dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj zupełnie inna pogoda. Niebo całe takie zaciągnięte, no i niby mają być dzisiaj chmurki. Poprzednio brania były tylko w momencie, kiedy naszły chmurki. Później było słońce, to już naprawdę było tak z doskoku, coś dziubnęło, coś dziubnęło, ale tak naprawdę z doskoku. No słuchajcie, dlatego taka pogoda przepiękna. Nie mogłem sobie odpuścić, żeby popróbować, ale dzisiaj spróbuję troszeczkę inaczej. Ale o tym już za chwilę, nie będę przedłużał, szykuję się, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. No bo w pierwszej kolejności tak szybko wędka do bombki. Dużo na początku nie będę nęcił, ale już Wam mówię, jaka będzie zmiana. Bombka wyszykowana, a ja słuchajcie, dzisiaj mam makaron podzielony na dwie porcje. Jedna i druga. Ta jest na dalszy dystans, ta jest na bliższy dystans, bo dzisiaj właśnie chcę zrobić troszeczkę inaczej. Tam, gdzie dalej łowiłem, nie mogę z daleka tych leszczy ściągnąć do siebie. Być może podejdą, być może nawet i dzisiaj te duże podejdą, bo mi chodzi o te łopaty, ale drugi dystans, dlatego że była ciepła noc, dzisiaj cieplutko, zrobię sobie o wiele bliżej. Najpierw ze trzy bombki sypnę na daleki dystans i odmierzę sobie na bliski. Dzisiaj nie będę od razu na dzień dobry przesadzał, po prostu się przypomnę tylko. Chociaż słuchajcie, jak leszcze wejdą, co to dla nich takie 3 czy 4 bombki makaronu to jest nic. Ale ważne, jak mało nęcę, to ważne, żeby to było precyzyjnie.
No i dobra, 4 bombki puściłem tam na ten dalszy dystans. Szybko sobie odmierzę połowę tego. Tutaj zaraz za spadem, żeby łowić. Nie ma tu miejsca za dużo, ale jakoś się odmierzy. No dobra, 3 bombki na początek wystarczy. Na początek w zupełności wystarczy. Ale na tym dalszym dystansie widzę już coś tam bobruje. O, to mi się podoba. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo. Co kaczuchy, kukurydzy ode mnie byście pewnie chcieli trochę. Zaraz wam coś dam. Dam wam makaron. Też jest dobry dla kaczek. Chodźcie, macie tu makaronu trochę. Masz, kurka wodna, masz makaronu trochę. Zasuwaj makaronik pyszny. Sprawdź, czy ci smakuje. Za mocny. To zaraz ci dam inne. Zaraz ci dam kukurydzy, poczekaj. Tylko też nie dużo, bo dużo nie mam. Mogę ci dać, ale tylko trochę. Masz kukurydzy dobrej. O, widzisz? Jakie smaczne? Co kaczka, ty się żeś nie załapała. Dam ci też. Ale nie dużo, bo nie mam za dużo. Masz kaczka. Też dostaniesz trochę. Masz, ty też jeszcze masz trochę. Szukaj sobie, bo do mułu wpadło. Masz. A dzisiaj, słuchajcie, taka zmiana, bo do koszyczków dodałem krętliki, powymieniałem te fluokarbony na zaciskarce i dodałem krętliki, bo niestety, ale bez nich na helikopterze żyłka bardzo mi się skręcała. A zanęta, słuchajcie, to jest ta sama zanęta, której używałem poprzednio, jeszcze mi została, także nawet nie dorabiałem. To jest pół na pół Osmo Method Mix Sweet Gold. Do tego dodana jest kukurydziana Osmo i to jest pół na pół z glinką taką. No, ala argille. No widzicie, trochę kukurydzy, trochę jasnego peletu i to wszystko.
A mówiłem, że się dzisiaj przygotowałem, no bo spójrzcie. Wziąłem więcej kulek, żeby ewentualnie się dopasować jak dziubią. No to słuchajcie, można zaczynać. Do zanęty dodałem jeszcze odrobinę tego makaronu, a dodam jeszcze kukurydzy. Niech będzie kukurydza w zanęcie. Aż to ma słodki zapach taki. No i słuchajcie, na pierwszy ogień to co się sprawdzało. O, już mi niedużo zostało tych kulek. Osmo Turbo to obowiązkowo na pierwszą wędkę. A zapomniałbym o bardzo ważnej rzeczy. Tutaj pinka. Trzeba by tej pinki jednak dodać trochę do zanęty. No i pierwsza wędka wędruje do wody. Perfekt. A na drugiej wędce może spróbuję aliena najpierw. Coś trzeba próbować, coś trzeba kombinować. Nie można się trzymać sztywno. Że ta żółta się sprawdzała, to na żółtą będę łowił. Bo może kręciły się większe ryby, tylko to im nie odpowiadało. No i zobaczymy, co z tego będzie. Druga wędka do wody. No, troszkę za blisko, ale minimalnie, dosłownie. No i pięknie. I zostaje tylko czekać, czekać. No i wiadomo, poprzerzucać na początku parę razy. Makaron makaronem, ale niech ta zanęta z robaczkami, tam z kukurydzą, z tym, z zapachem intensywnym, fajnym, niech też popracuje. Patrzcie, jak się rozbestwiła. Zanęty se wyjada. O, robale powyłaziły i se wyjada. No co ty mi tu wyjadasz? Kukurydzę na pewno chcesz. To czekaj, dam ci też, ale z ręki. Masz. Kukurydza smaczna, nie? O, widzisz? Nie ma już. Jeszcze. Ja nie będę miał. Masz, zasuwaj. Pomału. No. I uciekaj, nie ma już. Nie ma. Uciekaj. No patrzcie, jak przyłazi. Jeszcze by chciała. Źle się będziesz czuć, jak te kukurydzy się napchasz. Masz.
No już, uciekaj. Słuchajcie, standardowo na razie cisza, ale na tej prawej wędce, tak gdzie mam rzucone po skosie troszeczkę, przechodzi mniej więcej przez to miejsce, gdzie nęciłem bliżej. I był taki strzał obcierka, taka konkretna, bo to raczej nie szarpnęło tam z daleka. Tam się na razie nic nie dzieje. Dlatego jedną wędkę spróbuję przynajmniej na jakiś czas tutaj bliżej. Branie, siedzi. Pierwsza ryba jest. Na krakena. Zmieniłem na krakena. Co to takiego będzie? No, teraz walka na stoku jest. Wlazł w stok. Zielsko. Byłaś. Byłaś zielska. Już chyba ryby nie ma. A jednak. Patrzcie, wylazła z zaczepu. Co to takiego? A, bo to piękna płoć, dlatego taka wariatka. I od razu pcha się tam, gdzie nie trzeba. To jeszcze lepiej, słuchajcie, to nie jest płoć. To jest jaś. Albo jasio? Nie wiem, co to jest. Hybryda jakaś. Ni to jaś, ni to płoć, nie wiadomo, co to jest. No spójrzcie, sami powiedzcie. Ani to płoć, ani to nie wiadomo co. Dobra, pływaj, zobaczymy później. Tak jaziowato trochę wygląda, ale ciężko powiedzieć. Ważne, że pierwsza rybka jest. I to jednak na dystansie. A tu blisko cisza. Założyłem te robaki i cicho sza. To już sobie przypon naszykuję właśnie z krakenem tutaj blisko. I dam jeszcze szansę temu bliskiemu dystansowi przez kilka najbliższych przerzuceń. Jak nie, to lecę wszystko daleko.
O, będzie konkret. Będzie konkret. Konkretne branie. To i może konkretna ryba. No ale szarpnięcie niesamowite było. O, do boku idzie. Chodź tutaj, bo tu jest ten stok. O, już wylazł ze stoku. Teraz trzcinka. No słuchajcie, leszczu. Ale szarpał. Myślałem, że to jakiś potwór wielki. Jak jakiś potwór. A to słuchajcie, leszczu. Tylko porządnie szarpnął. Czym on tu się odżywia? Jakimiś skorupiakami. W siatce później zobaczę, co tam zostawiły mi. Przypon oczywiście cały w glutach. Trzeba zdjąć, bo brania nie będzie. I w takim razie ten bliski dystans dosłownie parę minut i wracam na daleki, bo tam są ryby. O, branie. Mówiłem, że nic. A jednak. Albo obcierka, albo coś delikatnie dygnęło. Tutaj z bliska. Czy to musiało być w tej chwili? Jak mówiłem już, że to likwiduję. No z zanęty mi wyjada. Patrzcie na niego. O, i coś kropić zaczęło. Ja nawet parasola dzisiaj nie wziąłem, bo miało nie padać. Pochmurno co prawda miało być, ale miało nie padać. Może to tylko taki kapuśniaczek. Ja nie wierzę, że to tyle je. Gdzieś młode może musi mieć. No dobra, no to jedziesz teraz na grubo. Jedziesz na grubo. Ładuj, jak masz młode, to ładuj. O tej porze roku młode nie wiadomo. No co, nie ma już, wybieraj to, co spadło. Co ty na łatwy kąsek czekasz? Co ja tu mam? Białe robaki. Dziabaj.
Młodym musi nosić, bo tyle by ten ptaszek taki mały nie zjadł chyba. Siedzi. Co to takiego tutaj z bliska wzięło? A co tu innego z bliska mogło wziąć? Jak nie zdręga, łyknęła tyle robali. Szok, jakie to pazerne. Zszedłem tylko chwilę ze stanowiska. I wtedy musi nastąpić branie. Siedzi, ale co to takiego? Mała rybka. Wzdręga znowu. Szok. Ale łyknęła. Taki hakolec. I tak łyknęła. Jesteś fajnym, cichutkim ptakiem, to ci dam. Masz jeszcze. No nic, słuchajcie, dzisiaj mogę powiedzieć, no to nie był ten dzień, mimo że fajnie, bo tego jazia złowiłem, czy co to jest, nie wiadomo. Jestem zadowolony. No ta kurka wodna, ogólnie sympatyczny dzień, ale jeżeli chodzi o ryby, porażka. Ale i takie dni się nad wodą zdarzają. Słuchajcie, zwijam mandżur, jeszcze sobie donęcę, no bo być może tutaj wrócę, no zobaczę jutro, pojutrze, zobaczymy jak to będzie, bo ma coś padać. A na dzisiaj, słuchajcie, na dzisiaj już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Leszcz leszczem, to wiadomo. Ale to chyba Jasio. Jasio czy nie Jasio? Uciekaj.